Słuchajcie, jest to w końcu ryba. Piękne branie. Myślę, że leszcz. Witam wszystkich serdecznie gdzieś nad wodą. Jest niedziela, 16 kwietnia, godzina 6:40. Ja dzisiaj po raz kolejny na naszym klubowym jeziorku, bardzo blisko domu. I znowu dzisiaj zajmę się białorybem. Tak jak ostatnio, jedną wędkę położę na metod feeder, drugą klasyczna karpióweczka. No i oczywiście obserwacja wody, czy ryba będzie zbierała chlebek z powierzchni, czy nie. Jeśli tak, to automatycznie będę próbował coś złowić z powierzchni. Ja się rozwijam i za chwilę wędki do wody. Do wody leci pelecik, głównie dwójka, trochę ziaren czwórki i do tego puszka kukurydzy i gotowe. Wymieszamy, poczekamy, aż się ładnie ułoży, potem dodamy jeszcze trochę zanętki. I pyk. Koleżanka przepłynęła, no ale niestety dla niej to nic nie mam. No wszystko gotowe. Na hak szóstkę idzie dwunastka bodajże dumbbellsik o smaku truskawkowym. Do woreczka PVA wrzuciłem miks konopi z orzechami tygrysimi. 4 mm pelet i do tego pokruszonych parę kulek ananasowych. No i to do wody. Ciężarek około 70 gram i lecimy. No i co, pierwsza wędka w wodzie, tuż pod wyspą, także czekamy. No i dobra, pelecik gotowy, proszę bardzo. Teraz wymieszam go z zanętą, taką typową do federa i jadę z drugą wędką. Druga wędka gotowa, bez zbędnych kombinacji, 10 mm dumbbell o smaku ananasowym leci do wody.
No, po rzucie <clears throat> zapiąłem żyłkę na klipsa. Rzut był dobry, więc w tą odległość będę celował za każdym razem. A nie chcę ryzykować zawieszeniem na tych gałęziach sprzętu, bo raz, że stracę, a dwa, że wypłoszę rybę. Dlatego jest na klipsie żyłka maksymalnie, gdzie może dolecieć i tyle. No i wszystko już gotowe. Teraz będę tak co 15-20 minut przerzucał wędkę na metodzie i zobaczymy, jakie będą efekty. Za chwilę tam wstrzelę parę małych kulek z procy w okolice, żeby już nie rzucać co 5 minut federkiem, tylko po prostu nawrzucam parę kulek tak po prostu. Jak widać, dzisiaj obłożenie dosyć spore. Tutaj 3 stanowiska zajęte. Jeszcze jeden wędkarz jest z drugiej strony. Nie widać, żeby coś się zbytnio działo. Na razie tylko wywożą, przywożą, ale nic nie zacinają. I czekamy. Jednak większe kulki z ręki łatwiej tam jest dorzucić. Łódeczka. Pyk. Jak wspominałem, jest 16 kwietnia. Temperatura około 4-5 stopni, więc no szału nie ma. Jak na połowę kwietnia, bardziej by się człowiek spodziewał od rana gdzieś 10-12 stopni. Po południu w granicach 20-22 stopni, a tutaj lipa. No chyba jest branko, bo odpuściło żyłkę całkowicie, ale myślę, że to był leszczyk. Ale niestety nic. No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że absolutnie praktycznie w tej chwili nic się nie dzieje. Ani na jednej, ani na drugiej wędce. Wędkarze, których obserwuję, też w zasadzie tylko przerzucają wędki. To co, zmiana dekoracji, czyli orzech tygrysi ze sztuczną kukurydzą o smaku squida. Do siatki PVA.
Mieszanka konopi z orzechem tygrysim i pokruszone kulki o smaku squida. Zobaczmy, może zmiana smaku przyniesie odpowiednie efekty. Czas na kombinację. Skoro się nic nie dzieje, to się nic nie dzieje, więc trzeba po prostu zacząć kombinować. Ryba praktycznie wierzchem w ogóle nie chodzi. Nadal jest dosyć chłodno. Nie ma słońca. Zobaczymy później. I taka bombeczka leci do wody. Coś tam się bawi. Ale to zdecydowanie drobniczka. Na takiej dziesiątce czy tam ósemce dumbbellsiku to leszczyk nawet taki pół kilo to już powinien wisieć. No tam coś po drugiej stronie się wydarzyło. Na pewno było jakieś branie. Ale czy jest ryba? No niestety nie. Chłop biegł do wędki, więc na pewno było branie. Ale ryba nie wpięta. Słuchajcie, jest w końcu ryba. Piękne branie. Myślę, że leszcz. Ładny. Trochę kazał na siebie poczekać, ale jest. Piękna łopata. No to powiem tak. Tajemnica rozwiązana tych słabych brań, bo piękny lechu, no zdecydowanie powyżej 50, ale jak widać już ma wysypkę tarłową. Po prostu leszcze są na tarle. Skusił się na ananasowego dumbbellsika 10 mm. Piękna rybka. Ale no właśnie są na tarle. Dlatego tak dzisiaj za bardzo nie pobierają pokarmu. Dobra.
No i co? Piękna łopata. Mamy to. I jedziemy dalej. No i rybka wróciła do wody w bardzo dobrej kondycji. No i właśnie. Niby zimno, bo to w nocy temperatura około 4 stopni. 3 dni temu jeszcze trzeba było skrobać szyby. 16 kwiecień. Maksymalna temperatura w dzień to 15 stopni, a już leszcze tutaj się trą. Co prawda nawet nie widać było oznak tego tarła, ale wysypka mówi sama za siebie. Najważniejsze, że jest rybka, coś połowione, już nie wracam do domu o kiju. Piękna łopata. Jest ok. Jedziemy dalej. No i co, nadpuszczałem tam trochę chlebka, ale jedyna zbierająca to jest właśnie ta framuga. Po raz kolejny wyzbierała cały chlebek i se odpływa. No i płynie 5 nowych małych terrorystek. Teraz takie małe, piękne się wydają, a potem będą terroryzować mnie. Nie pozwolą chlebkiem łapać. Będą nurkować za przynętami. Skubane, no. No i słuchajcie, jest kolejna rybka. Myślę, że też lechu. No już widzę. Łopata. Fajnie. Zrobiło się cieplutko. Piękne, ładne branie. Nie jest taki duży jak tamten, ale mały też nie jest. Najważniejsze, że jest branie, jest ryba, coś się dzieje. Proszę bardzo. Trochę mniejszy od tamtego, ale jest. Drugi dzisiaj. Piękny leszczyk. Buźka i do wody.
Ten już bez wysypki tarłowej, także już bez wysypki albo jeszcze bez wysypki. Trudno wyczuć. Ale fajnie coś się dzieje. Nie wracam do domu na pusto, więc cieplutko, fajnie się zrobiło. Wiaterku praktycznie w ogóle, ale no niestety zbiórki chlebka to tylko przez ptactwo. Ptactwo pięknie zbiera chlebek, ale rybki dopisują. Dumbbellsik dziesiątka, haczyk ósemka, dumbbells o smaku, waftersik, ananas i lecimy dalej. No niestety jeszcze na sam koniec, już można powiedzieć, praktycznie się zwijam. Zaliczyłem spinkę. No cóż, takie jest wędkarstwo i tak bywa. No, już nie będę zarzucał tej wędki, po prostu się zwinę do końca. No, uważam, że dzionek był bardzo fajny. Dwa duże leszcze, parę takich brań drobnicy. No, na karpiówce przez cały dzień praktycznie nic się nie wydarzyło, ani pika, ani na dumbbellsa truskawkowego, ani na zestaw orzech tygrysi podbity sztuczną kukurydzą. Absolutnie nic. Dzisiaj robotę zrobił feder. Tak po prostu. Trochę brań, dwie piękne ryby, jedna spinka i do domu. Na metodzie powierzchniowej dzisiaj to tylko pięknie zbierały kaczki i gęsi. Ryby absolutnie nie żerowały w ten sposób. Nie widziałem ani jednej zbiórki tutaj, także trzeba będzie gdzieś indziej jechać, wrócić na Ipswich, albo po prostu tutaj popróbować, kiedy się zrobi jeszcze cieplej. No i co? No i dziękuję wszystkim za oglądanie, za wsparcie, za to, że jesteście ze mną. I do zobaczenia gdzieś nad wodą. Cześć!